Dzień dobry.
Dzień dobry.
Co taka zadowolona?
No, bo szukam sponsora namiętnie i ciepło, żeby mi zasponsorował wycieczkę objazdową po, po całym, nie po całym świecie, ale po takich miejscach, które bym chciała bardzo zwiedzić.
Ale to co, marzy się pani taki program, tak? Podróżniczy.
Mi się taki marzy właśnie program dookoła świata. Baśka dookoła świata. Odcinek o Indiach by się nazywał tak. Baśka w Bangladeszu. Kr- świę... O! Święta Krowa i Baśka. Przede wszystkim Izrael, świętą ziemię zwiedzić, ścianę płaczu y, z, y, zobaczyć, y, wejść tam, gdzie się Chrystus narodził, jechać do, Jezoro, do Jerozolimy, zobaczyć teraz w telewizji mówili, odkryli dom Jezusa, gdzie był mały, gdzie się bawił, y, w tym, w, Jer- w tym, y, nie w, Jerozo- w Jerozolimie? Y, no, w Nazarecie. Przecież Jezus się w Nazarecie urodził.
Czyli jest szansa, że pani zwiedzi świat?
No pewnie, koniecznie.
Co to jest za szansa?
Jaka szansa? No sukces. Muszę zwiedzić sobie pół świata. Sponsora sobie znajdę i pojadę.
Szuka pani sponsora?
Oczywiście, cały czas, namiętnie. Powiedziała hello, Elizabeth. Powiedziała hello, Królowa Elizabeth.
No, ona by powiedziała hello. I co dalej?
No i hello. No i co? I po polsku. Tłumacz by zaraz był. No i to robota. No. O, tłumacz. No.
No to o czym by pani rozmawiała po polsku z królową?
No oczywiście bym się zapytała, czy królowa, czy ja się podoba, czy królowa królowej się podoba? Czy królowa w ogóle ogląda moje odcinki?
Wymieniłybyście się koronami?
No tak. O Jezu, jaką ona ma koronę. Same diamenty i szmaragdy. No co się patrzysz? Nie widziałaś?
Zimno, nie?
Ja skurwysyna już mam dość, kurwa, tych mrozów. Tak przyjebało na, ostat... na ostatnich mrozach, że ja mam dosyć, pierdolę. Chcę wyjechać sobie na Karaiby, dupę moczyć w ciepłym oceanie. Na Kubę, na Kubę. O, Kuba, Kuba. Wyspa gorąca. Kurwa, nad ocean sobie, kurwa, i leżeć sobie na ciepłej plaży, kurwa, i dupę moczyć. A nie tu marznąć, kurwa. No. I taka prawda jest. Ja bym chciała strasznie wyjechać do ciepłych krajów i zrobić jakiś, kurwa, bajerancki, bajera z erotiką zrobić, kurwa, program. Kurwa, w ciepłych krajach. Ja, dwóch murzynów, kurwa, trzeci pa, ten, yy, wachluje mnie, a ja sobie, kurwa, piję. A ja sobie, kurwa, piję ten, kurwa, martini z lodem. Tak, z dwoma murzynami. No, mo mogą być mulaci. A ta Martyna Wojciechowska to mnie może teraz w dupę pocałować, ona się w ogóle nie nadaje. Ja, kurwa, zrobię sobie program, kurwa, erotyczno-seksualny, e, erotyczno-seksualno-optyczny. No. I ja będę jeździła po całym świecie, ale tylko ciepłe kraje, bo u nas jest zima i chuj, i, i zimno mi jest, ja nie będę marzła. I chciałabym zwiedzić, kurwa, Wys- same Kanary. Wyspy Kanaryjskie. Zaczynamy od, od wyspy tej. Aleluja, kończymy na Dziewiczych.
Tylko mamy problem.
Jaki?
Nie ma sponsora.
Będzie sponsor, będzie sponsor. Jak nie będzie z U S A, to będzie ze Związku Radzieckiego, może jakiś miliarder. No, z Rosji jest może narzeczony tej Campbell, e, rosyjski miliarder, kurwa, Iwanow. On mi pomoże, na bank.
Czyli szuka pani sponsora?
No dokładnie, może być Rus, a co mnie to, czy to Rusek, czy to Grek, czy to Murzyn, czy to Hindus. Może jakieś Emiraty Arabskie się, od, jakiś szejk się odezwie. Emiraty Arabskie zwiedzić też mogę, nie? A może biuro podróży wejdzie w układ, zobaczymy. Na pewno sponsor się znajdzie. Nie ma, nie ma takiej opcji, żeby się, żeby się nie znalazł taki, taki ten sponsor.